Witam serdecznie na kursie z chemii przygotowującym do matury. Dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o rodzajach mieszanin, ale zanim do tego przejdziemy, koniecznie pobierzcie notatkę z tego odcinka. Ok, a więc powiedzmy sobie troszeczkę o naszych mieszaninach. Ogólnie mieszaniny możemy dzielić ze względu na kilka rzeczy i jedną z tych rzeczy jest ogólnie liczba naszych składników, czyli to, ile ich mamy. Następnie ze względu na ilość tych poszczególnych substancji. Tak samo ze względu na to nasze rozdrobnienie tych składników i oczywiście ich stan skupienia. I teraz, jeżeli będziemy odnosić się co do naszych mieszanin, to mamy takie trzy ważne pojęcia jak układ, otoczenie i faza. I teraz układem w naszej mieszaninie będzie taka wyodrębniona przez nas część przestrzeni, którą będziemy badać. Czyli na przykład, jeżeli mamy, powiedzmy, jakąś zlewkę i mamy w niej wodę z na przykład solą. Czyli mamy wodę z solą, no to my na przykład chcemy badać jakąś zależność tej soli. No to my tak sobie myślowo będziemy wyodrębniać tą naszą sól jako nasz układ, a ta woda, która jest wokół niej, już będzie jej otoczeniem, ponieważ otoczeniem jest wszystko, co jest tak jakby poza naszym układem. Czyli w tym przypadku sól, będziemy badać sól, czyli sól jest naszym układem, a ta woda, która jest wokół niej, już będzie naszym otoczeniem. Jeżeli na przykład chcielibyśmy badać, nie wiem, butelkę z olejem i chcemy badać ten olej, to powiedzmy olej będzie naszym układem, a ta butelka już będzie jego otoczeniem. Ok, no i teraz wiemy, że mamy układ i otoczenie. Układ, czyli to, co będziemy chcieli badać, a otoczenie to jest wszystko poza tym. Ok, ale mamy kolejną kwestię, czyli coś takiego jak faza. I chodzi o to, że faza to jest taka jednorodna część naszego układu, która ma bardzo widoczne granice, które ją oddzielają. I w tej przestrzeni będziemy mieli zmianę właściwości, czyli Mamy sobie nasz układ i w tym naszym układzie będziemy mieć jakąś część, która, narysujmy to sobie, będziemy mieć jakąś część, która ewidentnie jest oddzielona. Czyli mamy sobie jakiś tam nasz układ i mamy jakąś część, która jest ewidentnie oddzielona tak jakby takimi wyraźnymi granicami, bardzo widocznymi. I ta część jest jednolita, jednorodna. I to, co jest ważne, mamy tutaj zmianę naszych właściwości. Ok, a więc to jest faza. Tak mówimy na naszą fazę, ale to, co jest ważne, nie możemy utożsamić sobie fazy z układem. Faza i układ to jest coś innego. Nie możemy sobie zrównać, że jedno oznacza drugie. Absolutnie nie. Musimy to rozróżniać. I teraz na przykład, jeżeli mielibyśmy jakąś naszą zlewkę i mamy wodę i w środku tej wody mamy jakieś kostki lodu, to w tym przypadku my mamy dwie fazy. Jedną fazą jest nasza woda ciekła, a drugą fazą jest nasza woda w postaci lodu, czyli lód. Czyli mamy dwie fazy, mamy dwie różne fazy, mamy te widoczne granice. Ale układ jest jednoskładnikowy. I teraz o co chodzi z tym jednoskładnikowym? Ponieważ mamy coś takiego jak składnik naszego układu. I teraz składnikiem jest substancja, która jest potrzebna do określenia składu chemicznego każdej naszej fazy. Czyli my, żeby określić skład każdej fazy, musimy wyznaczyć substancje, które w niej są. I to jest nasz składnik układu. I my widzimy, że w tym przypadku mamy dwie fazy, mamy ewidentnie lód i naszą tą wodę w postaci cieczy, ciekłą wodę i lód. Ok, mamy dwie fazy, ale to wszystko jest jednoskładnikowe. Mamy jeden składnik w postaci wody, tylko w dwóch różnych stanach skupienia. To jest wtedy nasz układ, który jest dwufazowy, ale jednoskładnikowy. Jeżeli mielibyśmy na przykład inną sytuację, czyli mamy w tej naszej zlewce powiedzmy wodę z olejem. Jeżeli mamy wodę i olej, wtedy my mamy układ, który jest dwuskładnikowy, Mamy dwa składniki. Mamy olej, mamy wodę. Ale mamy również dwie widoczne fazy, czyli jest również dwuskładnikowy. Woda z olejem nie będzie nam się mieszała. Czyli jest dwuskładnikowy, dwufazowy. Możemy mieć sytuację w momencie, kiedy mamy rozpuszczoną w wodzie sól. Wtedy my nie widzimy tych składników, które tam są. Czyli my mamy układ, który jest jednofazowy. Mamy tylko jedną fazę. Naszą całą ciecz. My nie widzimy tutaj tej soli w środku, bo ona jest rozpuszczona. Ale wiemy, że nasza sól jest osobnym składnikiem i my będziemy mieć tu dokładnie trójskładnikowy, ponieważ my będziemy mieć wodę i rozpuszczoną w niej sól, czyli jony Na+ i jony Cl-. Tak naprawdę nasza ta sól kuchenna to nie jest tylko czysty NaCl. Są tam też inne domieszki, ale tutaj my przyjmujemy, że to jest ten nasz czysty NaCl i będziemy mieć tylko te dwa jony. Dlatego mamy tak jakby trójskładnikowy. Czyli widzimy, że możemy mieć różną ilość faz i różną ilość składników. Nie możemy sobie tego utożsamiać. Ok, czyli teraz, jeżeli to już mamy, wiemy, czym jest nasz składnik, wiemy, czym jest nasza faza, wiemy, czym jest układ, otoczenie, czyli tą naszą fazą to musimy mieć te wyraźne, widoczne różnice pomiędzy fazami, a składniki to jest inna kwestia, czyli to, co nam się znajduje w środku. Ok. I teraz my nasz układ możemy podzielić na dwa sposoby. Układ możemy podzielić ze względu na naszą liczbę faz, czyli możemy mieć układ, który jest homogeniczny i układ, który jest heterogeniczny. I teraz homogeniczny, czyli inaczej jednofazowy, jednolity.
My w tym naszym układzie jednofazowym nie będziemy widzieć żadnych tych granic. Jest jedna faza, nie widzimy tam nic innego. Czyli tak mieliśmy na przykład naszą wodę z solą. My widzimy tylko wodę, nie widzimy rozpuszczonej soli, czy na przykład cukru. My widzimy tylko wodę. Natomiast ten układ heterogeniczny to jest układ, który jest wielofazowy. Jest wielofazowy, czyli jest niejednorodny, czyli my już tu widzimy te różnice, czyli na przykład możemy mieć wodę z piachem. My widzimy te dwie fazy, jest i piach, i woda. Mamy układ wielofazowy, czyli heterogeniczny. Mamy coś innego. Ok, możemy również podzielić nasz układ ze względu na liczbę składników, czyli tu mieliśmy liczbę faz i możemy mieć naszą liczbę składników. I teraz możemy mieć jednoskładnikowy bądź wieloskładnikowy. Czyli tutaj mamy nasze typowe rozdzielenie. Jednoskładnikowy, czyli mamy tylko jedną czystą substancję. Natomiast w wieloskładnikowym tu już mamy jakąś mieszaninę kilku substancji. Ok, w takim razie my możemy sobie powiedzieć, że nasz układ może być na przykład jednofazowy, ale wieloskładnikowy, albo jednofazowy i jednoskładnikowy. No i teraz napiszmy sobie kilka takich przykładów. Powiedzmy sobie, jakby to wyglądało. Czyli jeżeli chcielibyśmy mieć na przykład układ, który jest jednofazowy, i jednoskładnikowy. Jedna faza, czyli nie widzimy żadnych granic i jeden składnik. Czyli w tym przypadku to może być na przykład po prostu zlewka z czystą wodą, czyli po prostu woda.
Czyli po prostu woda. To może być na przykład po prostu jakaś bryłka miedzi. To może być na przykład czyste kryształy naszego chlorku sodu. Czyli mamy jedną fazę, jeden składnik, czyli nie widzimy żadnych granic, nie mamy kilku faz, jest tylko i wyłącznie jeden składnik. Ale ten układ jednofazowy może być również wieloskładnikowy. Oczywiście możemy to wielo wziąć jako dwuskładnikowy, nie wiem, czteroskładnikowy i tak dalej, ale ogólnie powiedzmy sobie wieloskładnikowy. Czyli my wiemy, że mamy tylko i wyłącznie jedną fazę, nie widzimy żadnych granic w naszym układzie. Jak patrzymy, że tak powiem, gołym okiem, my nie widzimy żadnych granic, ale jest tam kilka składników, czyli na przykład to może być ta nasza zlewka z wodą i cukrem, czyli to na przykład może być nasza woda plus cukier, czy tam woda plus sól, coś, co nam się w niej rozpuści. To może być również na przykład mleko. My widzimy jedną fazę, ale w mleku wiemy, że mamy wiele składników różnych, więc to może być na przykład nasze zwykłe mleko. Tak samo to może być przecież otaczające nas powietrze. No my nie widzimy faz w powietrzu, ale wiemy, jaki skład ma nasze powietrze. To nie jest tylko jeden składnik. Ok, czyli to są nasze przykłady. Mamy jedną fazę, nie widzimy granic, ale mamy wiele składników. Później możemy mieć układ, który jest wielofazowy. Tak samo jak ze składnikami możemy sobie powiedzieć dwufazowy, czterofazowy i tak dalej, i tak dalej. I on będzie jednoskładnikowy. Czyli w takim razie my będziemy mieć wiele faz, czyli widzimy te znaczne różnice, ale wiemy, że one są wykonane z tej samej substancji. Czyli co to może być? No na przykład to, co już robiliśmy, czyli woda ciekła z kostkami lodu, czyli woda z lodem. To i to jest wodą, H2O, ale jedno jest w postaci ciekłej, a drugie ma stały stan skupienia. Woda z lodem. Tak samo możemy mieć tutaj na przykład wodę w naszym garku, którą gotujemy i ona wrze, czyli mamy wodę w postaci cieczy i pęcherzyki powietrza, czyli tą naszą parę wodną, czyli też wodę, ale w postaci już gazowej. Czyli mamy układ wielofazowy, jednoskładnikowy, widzimy nasze fazy.
Ok, następnie możemy mieć wielofazowy, wieloskładnikowy. Czyli w tym przypadku mamy dużo różnych faz, które mają wiele składników, czyli na przykład to będzie nasza woda z piaskiem. Jest i woda, i nasz piach. Dwie fazy, dwa składniki, chociaż nasz piach, bo wiadomo, że nie jest jedną czystą substancją. Oprócz tego może być na przykład woda z olejem. Oprócz tego może być na przykład woda z benzyną. Woda z benzyną mamy dwie fazy, jest woda, benzyna. Wiemy, że woda składa się H2O z wody, a benzyna składa się z naszych wielu węglowodorów. Czyli mamy wiele składników, kilka faz. Tak samo woda, olej, wiele składników, wiele faz. Czyli mamy nasze rozróżnienie. Zapraszam serdecznie do wykupienia całego kursu. Jest to ponad 100 godzin z świetnym przygotowaniem do matury oraz rozwiązaniem wielu, wielu zadań. Link znajduje się w opisie wraz z notatką z dzisiejszych zagadnień. Dziękuję serdecznie.